Szanowni Państwo, ja nazywam się Przemysław Hołys i spotkaliśmy się tutaj przed Urzędem Miasta Krakowa, aby przedstawić Państwu i mieszkańcom petycję, przekazać, pokazać, dlaczego my tu jesteśmy. Przede wszystkim chcieliśmy złożyć dzisiaj petycję w sprawie kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny na Wesołej. Petycję składamy, chcemy złożyć na ręce prezydenta miasta Krakowa, szanownego pana profesora Jacka Majchrowskiego. Jesteśmy tu dzisiaj też, żeby przekazać listy otwarte różnych społecznych komitetów Krakowa, ale też list otwarty środowiska akademickiego do władz miasta Krakowa. Może zacznę od petycji, a już później koledzy rozwiną. Ponad 2000 mieszkańców Krakowa podpisało się pod petycją do prezydenta miasta Krakowa właśnie w sprawie kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Krakowie. Jest to bardzo duży odzew mieszkańców, zwłaszcza że te podpisy zostały zbierane przez niemal 3 tygodnie. Odzew jest bardzo duży i myślę, że o szczegółach właśnie kolejnych działań przedstawi je kolega.
Tomasz Kisiel, tak jak kolega Przemek wspomniał, dzisiaj składamy podpisy. Trzeba doszczegółowić, że były zbierane tylko przez 3 niedziele, nie przez 3 tygodnie ciągiem pod kościołami, więc to rzeczywiście w tych warunkach niesprzyjających jest dosyć dobry odzew. Jakie są nasze postulaty, uwagi na przyszłość? Teraz składamy właśnie petycję, list otwarty, natomiast na przyszłość będziemy podejmować następujące działania. Przede wszystkim dzisiaj, 1 lutego, rozpoczął się drugi etap konsultacji społecznych, który potrwa do 19 lutego. Zgodnie z zapowiedziami miasta, które możemy znaleźć na stronie poświęconej konsultacjom, między innymi będzie otwarta ankieta internetowa, mają się odbyć warsztaty, czy także w innych formach mieszkańcy będą mogli zgłaszać swoje uwagi. Liczymy, że to nie będzie tylko pusta formalność, a właśnie rzeczywisty argument, który będzie brany pod uwagę przy procesie decyzyjnym. Bo jak wiemy, cały proces zakończy się przyjęciem uchwały dotyczącej miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. <clears throat> Czyli to jest ta kwestia. Jeżeli chodzi o nasze postulaty, nasze uwagi, no to przede wszystkim, żeby Kościół pozostał tylko i wyłącznie Kościołem, czyli w projekcie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, co jest bardzo istotne, jak ustaliliśmy, o tym jeszcze nikt nie powiedział, cały projekt jest niezgodny ze studium uwarunkowań I kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Krakowa. Tutaj jakby odchodząc od kwestii samego kościoła, skupiam się na kwestiach tylko formalno-prawnych. To jest bardzo mocny argument do uchylenia tego przez potem wojewodę. Więc myślę, że radni miasta powinni się dwa razy zastanowić, co uchwalają, żeby potem nie było płaczu, że wojewoda im to uchyli, a WSA to podtrzyma, no bo to będzie tylko i wyłącznie kwestia formalno-prawna. Tak więc kwestia kościoła, żeby przywrócono pierwotną wersję planu przeznaczenia na cel kultu religijnego. Dalej kwestia związana z tym, żeby klasztor, który bezpośrednio przylega do kościoła, został z nim wciąż jako integralna całość. To znaczy, żeby kościół i klasztor mogły być wspólnie przekazane, czy to w drodze kupna, czy to w drodze zamiany archidiecezji krakowskiej, a nie jak słyszeliśmy w środę 27 stycznia, że spółka miejska za wszelką cenę będzie chciała zostawić w swoich zasobach klasztor. Bez większego konkretnego celu. Kolejnym aspektem jest to, żeby te tereny zielone wokół kościoła i klasztoru, czyli dawny ogród karmelitów, wciąż taką funkcję pełniły, a wręcz, żeby, można powiedzieć, przywrócić tam stan pierwotny, czyli te nasadzenia, które z biegiem lat zostały zdegradowane, przywrócić oraz aby tam powstał park dostępny dla wszystkich mieszkańców, czyli w skrócie kościół, klasztor, ogród dawny, park, aby te tereny pełniły swoją pierwotną, ukształtowaną w toku historii funkcję. Dalej kwestia właśnie Agencji Rozwoju Miasta Krakowa. Jest to spółka działająca na zasadach prawa handlowego. Decyzyjni tutaj będą jej włodarze wraz z prezydentem Majchrowskim, czyli w praktyce ściśle określone grono, panowie Pamuła, Wenderlich, Majchrowski, którzy ni stąd, ni zowąd stali się decydentami na temat 9 hektarów w centrum Krakowa. No to jest paranoiczna sytuacja. Totalnie nie rozumiemy, dlaczego Rada Miasta Krakowa na taką zgodę wyraziła. To było, przypomnijmy, trzecie podejście w środę. I co jest ciekawe, my tutaj się wypowiadamy jako obrońcy Kościoła, natomiast z przestrzeni medialnej wiemy, że ludzie o krańcowo różnych od nas poglądach również krytykują bardzo ten pomysł z agencją. No bo to nie jest normalne, że Rada Miasta, która by gremialnie jako ciało kolektywne decydowała o tym terenie, teraz nagle się tego zrzekła na rzecz wąskiego grona osób. Spółka działa na zasadach prawa handlowego, więc to jest anormalna sytuacja, aby była właścicielem kościoła i klasztoru. Już słyszymy właśnie te informacje, że za wszelką cenę będą chcieli zostawić klasztor w zasobach miasta. No i wreszcie kwestia kapeli Cracoviensis. Oczywiście każdy z mieszkańców Krakowa bardzo chce, aby wreszcie kapela Cracoviensis miała swoją stałą siedzibę. To, że Centrum Muzyki jeszcze nie powstało i dopiero mieliśmy tak naprawdę wyniki konkursu, No ale to nie jest nasza wina, tylko to jest wina włodarzy tego miasta. Więc niechże włodarze miasta nie jakby wyżywają się w cudzysłowie na nas, to znaczy wiernych, i wsadzają nam tam salę prób do kościoła, tylko po prostu niech ogarną wreszcie stałą siedzibę kapeli. To jest nasz postulat, ponieważ nie godzimy się na to, aby kościół pełnił funkcję sali prób i koncertów z opcją mszy na godziny. No, nie do tego jest kościół przeznaczony. Kapela powinna mieć stałe miejsce, to jest już oczywiście w gestii miasta. Tyle ode mnie. Kolega Filip jeszcze przedstawi kwestie związane z uwagami oraz z naszymi działaniami podjętymi na niwie kościelnej, jeżeli chodzi o kurię.
Szanowni Państwo, Filip Adamus. Jeszcze kończąc wątek poruszony przez kolegę Tomka Kapeli Cracoviensis, warto zaznaczyć fakt, że kościół właściwie nie jest perfekcyjnie przystosowany do wymagań kapeli. Organy kościoła są krytykowane przez muzyków jako nie nadające się do końca do gry koncertowej. One mają specyficzną budowę, są dosyć unikalne i po prostu nie spełniają wszystkich wymogów, są dosyć trudne w obsłudze. Poza tym dlatego właśnie kapela podczas wcześniejszych prób, które już miała w kościele, była zmuszona, żeby przynosić do kościoła własne organy do prezbiterium, więc również zwracamy uwagę na fakt, że przeznaczenie kościoła na użytek kapeli jest również nie do końca podparte względami praktycznymi. A teraz przechodząc do opisu naszych działań, to do 25 stycznia składaliśmy również uwagi do Miejskiego Planu Zagospodarowania Przestrzeni, gdzie właśnie wnosiliśmy o przywrócenie przeznaczenia kościoła na cele kultu religijnego po zmianie i oznaczeniu go jako U17. Jeśli chodzi o nasz kontakt z archidiecezją, to również na ręce Jego Ekscelencji arcybiskupa Marka Jędraszewskiego złożyliśmy petycję liczące około 400 podpisów, z tego co pamiętam. I zbieraliśmy je zaledwie w jedną niedzielę, ponieważ śpieszyliśmy się, żeby naszą inicjatywę władzom kościelnym przedstawić. Więc zbieraliśmy, że tak powiem, te podpisy na szybko. Również wnosiliśmy o audiencję i kontaktowaliśmy się z kurią w tej sprawie. Wyprosiliśmy u kurii jasne oświadczenie, że jest zainteresowana wejściem w posiadanie tego terenu, że jest zainteresowana zamianą z miastem na grunta. I to chyba wszystko. Bardzo dziękuję.